Dobra. Ktokolwiek został na live, może wybrać. Czy Salon Staff Makeover, czy First Aid Pick Patch. Do wyboru, do koloru. Pierwsze, czyli salon. No dobra. Places, please. Prepare staff bots for showtime in the green room. Can you shut the fuck up? Can you shut the fuck up, please? Dobra.
You must be the new wardrobe assistant. Help the staff prepare for showtime. They will need hats, glasses, and makeup. Your task is simple. Match the headshot. Confirm readiness and your next subject enters. Attention to detail is key. Be quick about it. Do not make them miss their cues.
O mój Boże!
Supernumerary talent can hold a grudge.
Ja muszę wybrać jeszcze odpowiedni pędzel.
It is best practice to stay on their good side.
Czy ja sięgnę to wszystko? Dobra, mam całkiem daleko do tego. Fair, co mam zrobić? Dzień dobry. Już, za blisko. Co? Co? What? What am I supposed to do? To mam dać, tak? A mogę? A mogę chociaż dobry? Dziękuję. Ja pierdzielę, jaja se robisz. Alright. Dobra, teraz alligator. Czy ja dobrze widzę, to jest ten niebieski? Tak, to jest ten niebieski. Tutaj? Alright. Poliki. Poliki nie wiem, jakie mają być no w sumie. <laughs> Nie no, poliki to wszystkie chyba mają być ten. A nie, poliki już ma. Okej. To ja nie wiem. Słuchawki. Słuchawki potrzebuję. To? Te słuchawki? Halo. Słuchawki, kolczyki potrzebne. Te kolczyki, te kolczyki. Jezu, osobno muszę dawać. Dobra, czy to jest wszystko? Wygląda chyba, że tak. Spróbujmy.
Places, please.
Jest! Udało się. Dobry jest ten make-up jednak. O mój Boże, co to jest? Dobra, to musi być pod okiem. Cyk. Ta musi pójść tu. I na polika. Dobra, fair enough. Teraz potrzebuję jakieś kurna czapeczki do dupy. Magicka, proszę. Kolczyki muszą być gwiazdkowe. Dobra, cyk. Daj mi to. No dawaj mi te swoje. No, tu i potrzebuję wąsa? Nie. Co to jest? Tego wąsa? Nie, nie tego. No nie ma tego czegoś takiego, tego tu. Co to jest?
Zajebio, na corrupted jeszcze. Co to jest? No super, że mi się kończy czas, ale ja nie wiem, co to jest. No, to jest jakiś naszyjnik to jest, to ten chyba. Dawaj mi go! Ty.
Places, please.
Dobra. To ten naszyjnik był. Puta madre! O mój Boże. Dobra, czerwony. Nie tutaj, ty kobieto, jak to usunąć? Mogę? Tak? Dobra, mogę. Polik też? Polik też. Teraz to. No to. Pod ustami. To już make-up tyle. Dobra, teraz tak. Naszyjnik koralowy. Cyk. Wąsy jakieś. To są wąsy? Chyba wąsy. Dobra, pokaż mi maskę. To ta maska? Ta maska. Cyk. I wąsy te dziwne takie. To nie te. Czy to te? Nie. To te. Dobra. Cyk. Dobra, robota. To... O! What happened? To źle zrobiłem? Oh my god. Dobra, jestem najwyraźniej ślepy. Cyk, tutaj make-up taki, tutaj to. To jest to? Wygląda jak kratka, no dobra, powiedzmy, że to to. Cyk. Jeszcze alligator ten. Nie na polik, tutaj. Na polik co ma być? Puste. Dobra, to pusto tu ma być, okej. Naszyjniki! Jaki naszyjnik? Ten taki gówniany. Dobra. Wyłaź! Halo! Naszyjnik! No. Dobra. No te wąsy jak nic. No te wąsy jak nic. Już, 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 sorry, sorry, sorry. Miała być te kółeczka? Kółeczka. Excuse me. Jeszcze miałem czasu trochę. Ale miałem czasu jeszcze. Czy on mi zmniejszył dużo czasu? Ech, puta ma... No! Czemu mi odchodzisz, ty pieronie? Polik. To. Cyk, pomarańczowy tutaj na oko. Dobra, i teraz tak, czapeczka najpierw. Ta czapeczka z daszkiem? Chyba tak. Dobra, teraz Rockstar. Okulary rockstarowe. Cyk. Kolczyki takie. Kuźwa, ile? Wąsy takie i szybko wąsy, wąsy, takie normalne wąsy. Jezu, wystraszyłem się.
Congratulations, skills are suitable. Report to the Glamrock Garage for your next shift.
Czy ja miałem zepsuć, czy... Ja nie wiem, bo jednego mi się wydawało, że nic nie zepsułem. Dziwne. Staff boty mam! Hello, let's go, do huba.